Myślę, że w naszym już pięknym imperium jest niewystarczająco akweduktów. Potrzebujemy więcej akweduktów, żeby mieć więcej wody. Nie byłoby też źle zbudować więcej aren, koloseów, hipodromów, ponieważ dlaczego nie?
Потому что
Hm? Także potrzebujemy świątyni Zeu...
а еще нужен храм Зевса, ой, Юпитера, да.
Ech, Jowisz, tak. Nie byłoby źle zbudować. Sądzę, że nasze wynagrodzenie nie jest zbyt wielkie. Panowie senatorowie, nie sądzicie? Ja tak sądzę.
А еще
A ta tkanina nie jest już w modzie. To tyle. O, i na zakończenie chciałem powiedzieć, Kartanina musi zostać zniszczona. Zniszczona! Zniszczona! S P Q R! S P Q R! S P Q R!